Bank Żywności w Koninie ma nową siedzibę i rekordowy rok za sobą. Organizacja zaprezentowała podsumowanie 2025 roku, który był jednym z najważniejszych w jej historii. Największą inwestycją było oddanie nowego magazynu o powierzchni 818 m2, wyposażonego w chłodnie i mroźnie. Obiekt powstał w miejscu starego budynku, a jego budowa kosztowała 4,7 miliona złotych. W ubiegłym roku Bank Żywności pomógł około 12 tysiącom osób, przekazując ponad 1,3 miliona kilogramów żywności o łącznej wartości 9,5 miliona złotych. Dużą rolę odegrały także zbiórki. W wielkanocnej zbiórce żywności w szkołach wzięło udział ponad 20 placówek, a zebrano 2,5 tony produktów. Świąteczna zbiórka w sklepach objęła 23 gminy i przyniosła ponad 17 ton żywności, z czego 5 ton w samym Koninie. Przed świętami Bożego Narodzenia przygotowano łącznie 2500 paczek dla potrzebujących, w tym 640 w Koninie. Bank Żywności wspiera także edukację. W 2025 roku zorganizował ponad 100 warsztatów, w którym wzięło udział niemal 2000 osób. W działaniach organizacji wzięło udział ponad 1500 wolontariuszy, w tym uczniowie, harcerze i działacze społeczni. Władze banku zapowiadają, że rok 2026, w którym organizacja będzie obchodzić 30-lecie działalności, przyniesie kolejne inwestycje, między innymi zakup regałów i wózków widłowych oraz rozwój programów edukacyjnych.